Ona chyba wsiadła nie tam, gdzie trzeba.
Jestem, kochanie, na Wojska Polskiego. Stoję, no Jezus Maria, no nie róbcie ze mnie głupiej.
Znaczy nie robię to pani głupiej, tylko po prostu mówię, jak jest zaznaczone. No,
Ale patrz tam, gdzie jesteś?
no ja aktualnie jestem...
Taka malutka blondynka. To nie, no nie, to są jakieś jaja.
Gdzie pani dokładnie stoi?
Mateusz. Proszę?
Gdzie pani...
Bela. Jezu, nie wyglądam na Belę. Tak, mam się zapiąć?
Co to się... Co jest grane? Ona chyba wsiadła nie tam, gdzie trzeba. Pani wsiadła chyba nie do tej taksówki, to trzeba.
No, wsiadłam nie do tej taksówki, no.
No.
No i co w związku z tym?
Znaczy wie pani, no ja czekam tam, gdzie pani zaznaczyła. Nie widzę tutaj pani...
Nie, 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 nie. Ja na pana czekałam 20 minut i musiałam...
Co?
No i musiałam <laughs> kolejną taksówkę zamówić. Człowieku, stałam 40 minut na przystanku i na pana czekałam. Pan się na mnie nie gniewa i pan się na mnie nie gniewa.
Ja...
No,
Wie pani co? Zakończę tę rozmowę, bo to nie ma sensu. Życzę miłego wieczoru.
tak, również.